Mój syn kazał mi zamknąć się przed jego kolegami, więc opuściłem jego dom, zabierając ze sobą firmę, którą po mnie odziedziczył, zostawiając go zdesperowanego. Cześć! Witaj! Polub, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Nazywam się Barbara Kowalska i przez 30 lat Kowalska Konstrukcje była dla mnie czymś więcej niż źródłem utrzymania. Była moją pasją. Moją tożsamością. Przedłużeniem mojej duszy uformowanym w betonie, stali i reputacji. Zaczynałam od zera, z prowizorycznym biurem w garażu i upartym marzeniem w czasach, gdy kobieta u steru firmy budowlanej była równie rzadka, jak znalezienie nieoszlifowanego diamentu. Spotykałam się z podejrzliwymi spojrzeniami, ukrytym, a czasem wręcz jawnym seksizmem, kryzysami gospodarczymi, nieprzespanymi nocami. Ale zbudowałam tę firmę wysiłkiem, strategią i uczciwością, która stała się naszym znakiem rozpoznawczym. Nie tylko budowaliśmy budynki. Budowaliśmy zaufanie. I byłam niezmiernie dumna z dziedzictwa, które pozostawiliśmy po sobie, gdziekolwiek się udaliśmy. Kiedy mój syn Ryszard albo Rysiek, jak upierał się, by go nazywać, bo uważał się za świetnego prezesa, ukończył szkołę biznesu, moje serce wypełniło się nadzieją. Był inteligentny, charyzmatyczny i kontynuował rodzinne nazwisko. Kto lepiej niż on mógłby kontynuować to, co ja zaczęłam? Zaczęłam go przygotowywać, stopniowo wprowadzając go w świat biznesu. Marzyłam o płynnym przejściu, gdzie w końcu mogłabym się wycofać, cieszyć zasłużoną półemeryturą, może podróżować, zajmować się roślinami, odświeżyć zapomniane hobby, obserwując jednocześnie, jak mój syn wznosi kowalską konstrukcję na nowe wyżyny. Formalnie przejście nastąpiło 5 lat temu. Objął stanowisko prezesa. W praktyce jednak pozostałam prezesem zarządu i, co najważniejsze, większościowym udziałowcem. Ten środek ostrożności zalecił mi mój prawnik, Wojciech, stary przyjaciel i bystry doradca. Barbaro, zaufanie jest dobre, ale kontrola jest lepsza. Zwłaszcza w firmie rodzinnej, powiedział. Zachowaj większość akcji na swoje nazwisko. Na razie. To zabezpieczenie. Na początku się wahałam. Czułam się niemal winna, że nie ufam własnemu synowi. Ale w końcu podpisałam. Myślałam, że to tylko formalność. Symboliczny gest. Ochrona, z której nigdy nie będę musiała korzystać. Przez pierwsze kilka miesięcy Rysiek wydawał się entuzjastyczny. Miał pomysły. Niektóre dobre, niektóre niekoniecznie. Starałam się być cierpliwym mentorem, dyskretnym doradcą. Ale stopniowo ten blask przerodził się w arogancję. I nie był już tak subtelny.
Moje sugestie spotykały się z sarkastycznymi uśmiechami lub przewracaniem oczami. Mamo, czasy się zmieniły, mawiał na spotkaniach, przed dyrektorami, którzy pracowali ze mną od dziesięcioleci. Mówił tak, jakby mój czas minął, jakby nowa era w firmie wymagała agresywności, ryzyka i pośpiechu. Jego metody podważały wszystko, co zbudowaliśmy. Zmieniali zaufanych dostawców na tanie i wątpliwe opcje. Projekty zaczęły być realizowane w pośpiechu. Kultura firmy, niegdyś ciepła i oparta na szacunku, stała się zimna i nastawiona na rywalizację. Bezpośrednie odzwierciedlenie nowego kierownictwa. Starsi pracownicy rzucali mi zaniepokojone spojrzenia na korytarzach. Wyczuwali to samo, co ja, coś cennego ulegało erozji. Próbowałem go ostrzec. Ryszard, pośpiech i budowa nie idą w parze. Jeden błąd może zrujnować wszystko, co zbudowaliśmy przez dekady. Poklepał mnie tylko po ramieniu i odpowiedział z tym protekcjonalnym uśmiechem. Spokojnie, mamo. Wiem, co robię. Zostaw stronę operacyjną mnie, dobrze? Ciesz się emeryturą. Ale najbardziej bolało mnie to, jak traktował mnie publicznie. Zwłaszcza w obecności swoich nowych przyjaciół i osób z wyższych sfer, na których tak bardzo mu zależało. Mieszkał w rezydencji kupionej za hojne dywidendy firmy. Dywidendy, które ja jako większościowy udziałowiec aprobowałem, wierząc, że dobrobyt uczyni go bardziej wdzięcznym, bardziej rozsądnym. Cóż za iluzja! Jego dom był sceną jego próżności. A kiedy mnie zaproszono, traktowano mnie jak starą porcelanę, nie na miejscu i niewygodnie. Nigdy nie zapomnę kolacji z zagranicznymi inwestorami. Rysiek opowiadał o ekspansji międzynarodowej, rzucając angielskimi terminami, których ledwo wyma, i przechwalając się przesadnymi przewidywaniami. Kiedy próbowałem zwrócić uwagę na coś istotnego, na przepisy jednego z wymienionych przez niego krajów, zostałem przerwany. Moja mama jest żywą legendą w firmie, ale powiedzmy, że jej specjalizacja jest bardziej historyczna, powiedziałem, wymuszając uśmiech do gości. Poczułem, jak twarz mi się rumieni. Inwestorzy spojrzeli po sobie zawstydzeni. Zachowałem spokój, ale w głębi duszy coś pękło. Nie tylko mnie znieważył, zszargał moją wiarygodność. A wraz z nią, być może, przyszłość samej firmy. W zeszłą sobotę nastąpiło dno. Rysiek urządził u siebie imprezę. To nie była impreza biznesowa. Tylko zgromadzenie jego hałaśliwych, egocentrycznych, upojonych luksusem przyjaciół, rywalizujących o to, kto zdobędzie największą władzę. I to było tam, na oczach wszystkich.
Wahałam się, czy iść. Instynkt podpowiadał mi, żebym została w domu, w towarzystwie jedynie dobrej książki i ciszy, która od dawna witała mnie lepiej niż niektórzy towarzysze. Ale to były jego urodziny. A jakaś część mnie tej głupiej, wiecznie pełnej nadziei matki wciąż wierzyła, że moja obecność może coś znaczyć. Może w przebłysku świadomości rozpozna ten gest. Impreza była już w pełnym rozkwicie, kiedy przybyłam. Muzyka grała głośno, szampan lał się strumieniami z kryształowych kieliszków, wymuszony śmiech rozbrzmiewał po salach. Ryszard, a raczej Rysiek, jak teraz domagał się, by go nazywać, był w centrum uwagi, jak zawsze. Gestykulował, głośno się śmiał i opowiadał historię o agresywnej transakcji na rynku nieruchomości, którą rzekomo prowadził. Znałam kulisy. Wiedziałam, jak bardzo została, co najmniej, podkoloryzowana. W pewnym momencie temat zeszedł na inwestycje w mieście. Jeden z jego znajomych wspomniał o planowanym nowym luksusowym osiedlu. Znałam ten projekt. Co więcej, znałam ryzyko kryjące się pod powierzchnią. Problemy geotechniczne, które mogłyby zagrozić całej konstrukcji, coś, co z pewnością nie zostało ujawnione opinii publicznej. Rozważałem interwencję. Nie z próżności, ale z zapału. Próbowałem podejść bliżej, znajdując przerwę między śmiechem a łykami szampana. Zacząłem subtelnie komentować niestabilność gruntu. Delikatnie wspomniałem o badaniach technicznych, które przeprowadziliśmy lata temu na sąsiedniej działce. Ale nawet nie dokończyłem. Rysiek odwrócił się do mnie gwałtownie. Jego uśmiech zniknął w ciągu kilku sekund. W jego oczach pojawiła się irytacja. A potem, przy pulsującej w tle muzyce, uniósł rękę, jakby odprawiał niewygodne dziecko, i powiedział głośno i wyraźnie. Och, mamo! Na litość boską! Zamknij się, mów dalej. Nikt tu nie chce słuchać twoich opowieści o badaniach gleb z epoki kamienia łupanego. Próbujemy porozmawiać jak dorośli, dobrze? Nastała grobowa cisza. Na chwilę muzyka zdawała się ucichnąć, choć wiedziałem, że wciąż gra. Wszystkie oczy zwróciły się na mnie. Poczułem, jak płonie mi twarz. Fala upokorzenia tak ostra, że na kilka sekund zaparło mi dech w piersiach. Spojrzałem na syna, szukając skruchy, śladu człowieczeństwa, znaku, że rozumie powagę tego, co właśnie zrobił. Nic. Tylko chłód. I spojrzenie pełne buntu. Jakbym był utrapieniem. Jakbym wtargnął w przestrzeń, w której nie jestem już mile widziany. Jego przyjaciele byli wyraźnie zakłopotani. Jeden odchrząknął, drugi odwrócił wzrok. Trzeci próbował przerwać ciszę niezręcznym żartem, który zamarł w powietrzu. Nikt nic nie powiedział. Nikt go nie zganił. Nikt mnie nie bronił.
I właśnie w tym momencie coś we mnie pękło definitywnie. To nie był pierwszy raz, kiedy Rysiek mnie zlekceważył, ale bez wątpienia był to najokrutniejszy, najbardziej publiczny, najbardziej brutalny gest. To zdanie, zamknij się, wciąż dźwięczało mi w głowie, miażdżąc wszelkie ślady ślepej miłości i wymówek, jakie mogłam mu jeszcze znaleźć. Oto człowiek, który zdystansował się nie tylko od matki, ale i od swojej godności. Człowiek, który splunął na własną historię i na kobietę, która dała mu nie tylko życie, ale i karierę, firmę, solidne fundamenty. A co więcej, oto człowiek zupełnie niegodny przewodzenia firmie, którą zbudowałam z wysiłkiem, wartościami i honorem. Nie powiedziałam ani słowa. Nie płakałam. Nie robiłam zamieszania. Z pogodą ducha, która zaskoczyła nawet mnie samą, wstałam z krzesła, wygładziłam sukienkę, chwyciłam torebkę i podeszłam do drzwi. Za sobą usłyszałam głos Ryśka wołającego mnie, ton mieszający zaskoczenie z nutą skruchy. Ale nie obejrzałam się. Opuściłam ten dom, tę imprezę, tę toksyczną atmosferę i czułam się, jakbym zostawiała za sobą lata stłumionego bólu. To było wyzwolenie. Jechałam do domu w milczeniu. Ból pulsował, owszem, ale był spowity lodowatą furią. A wraz z nim jasność celu, której nie czułam od dawna. Zamknij się. To zdanie zmieniło wszystko. Przypieczętowało los Ryśka. I obudziło we mnie coś, co drzemało we mnie od lat, kobietę, która nie tolerowała braku szacunku. Kobietę, która zbudowała imperium. Siatka bezpieczeństwa, którą mój prawnik, dr Kowalski, zasugerował lata temu, w końcu nabrała sensu. Całą niedzielę spędziłam w myślach, analizując każdy szczegół, każdy dokument starannie przechowywany w sejfie w moim biurze. I oto było, czarno na białym, Beata Nowak, posiadaczka 65% akcji zwykłych Nowak Konstruktora. Kontrola była moja. Zawsze była. Rysiek był fałszywym prezesem. Prawdziwa władza spoczywała we mnie. A on o tym zapomniał, upojony własną arogancją. W poniedziałek, przed świtem, zaparkowałem przed siedzibą firmy. Ten imponujący budynek, niegdyś symbol mojego największego marzenia, wyglądał teraz jak pole bitwy, na którym walczyłbym w ostatniej wojnie o szacunek. Zadzwoniłem do dr Kowalskiego i spokojnie, stanowczo wyjaśniłem sytuację. Słuchał w milczeniu. A potem powiedział spokojnym głosem kogoś, kto już przewidział taki rozwój sytuacji. Beato, masz wszelkie prawa. I szczerze mówiąc, być może to najlepsze rozwiązanie dla firmy.
Zacząłem się już martwić pewnymi ruchami. Postanowiliśmy zwołać nadzwyczajne posiedzenie Rady Dyrektorów tego samego popołudnia. Tylko najważniejsi, ja, dr Kowalski, który był również moim przedstawicielem prawnym, oraz dyrektor finansowy, Stanisław Zieliński, lojalny i prawy człowiek, który był u mojego boku przez ponad 2 dekady. To był początek końca dla niego. I, jak można się było spodziewać, Ryszard został wpisany do porządku obrad pod niejasnym tytułem Omówienie pilnych spraw strategicznych. Drugi telefon był do Adama, dyrektora finansowego. Adamie, potrzebuję cię dziś na spotkaniu o 17:00. I potrzebuję twojej dyskrecji i lojalności. Adam, który już wcześniej dyskretnie zwierzył mi się ze swoich obaw dotyczących zarządzania Ryszardem, natychmiast zrozumiał. Będę, pani Beato. Może pani na mnie liczyć. Resztę dnia spędziłem w moim starym biurze, które nadal mieściło się na najwyższym piętrze siedziby firmy, choć rzadko z niego korzystałem. Tam uporządkowałem myśli, uporządkowałem argumenty i ponownie przejrzałem dokumenty prawne. Ciężar na sercu był prawdziwy. Smutek związany z koniecznością podjęcia tak surowych kroków wobec własnego syna mieszał się z narastającym poczuciem sprawiedliwości. Nie robiłem tego tylko dla siebie, ale dla wszystkiego, co zbudowałem dla firmy, dla pracowników, dla dziedzictwa, którego nie chciałem zniszczyć arogancją i niekompetencją człowieka, który kiedyś dumnie nosił moje nazwisko. Punkt o 17:00 wszedłem do sali konferencyjnej. Adam i dr Marek Mendel, mój prawnik, już tam byli. Obaj mieli poważne miny. Ryszard pojawił się kilka minut później, spóźniony, jak zwykle z typowym dla siebie zniecierpliwieniem. Po co ten pośpiech? Mam ważną kolację, powiedział, od niechcenia rzucając telefon na stół. Usiadłem na krześle prezesa, miejscu, którego formalnie nie zajmowałem od lat, ale które zawsze należało do mnie. Wziąłem głęboki oddech. Dzień dobry, Ryszardzie. To jest ten pośpiech. Dałem znak dr Markowi, żeby przekazał kopię dokumentów potwierdzających moją pozycję jako większościowego i kontrolującego udziałowca Santos Budownictwo. Ryszard spojrzał na dokumenty najpierw z pogardą, potem ze zmieszaniem, a w końcu z narastającym niedowierzaniem. Co to jest? Żart? To nie żart, Ryszardzie, powiedziałem stanowczym i ostrym głosem. To są dokumenty prawne firmy. Jak widzisz, posiadam 65% akcji z prawem głosu. Ostateczna kontrola zawsze należała do mnie. Zbladł. Ale oddałeś mi firmę. Powiedziałeś. Przekazałem ci stanowisko prezesa zarządu. Codzienne zarządzanie. Ale ufałem, że będziesz szanował dziedzictwo i wartości tej firmy. Ufałem, że będziesz miał zdrowy rozsądek i szacunek niezbędne do przewodzenia. Ale wielokrotnie udowodniłeś, że to zaufanie było nieuzasadnione.
Spotkałem się z nim w oczy i po raz pierwszy zobaczyłem coś nowego – strach. Już nie ta zwykła arogancja. Państwa decyzje finansowe były lekkomyślne, narażając zdrowie firmy. Państwa kierownictwo zdemotywowało naszych najwierniejszych pracowników. Pańskie zachowanie, całkowity brak szacunku, nie tylko dla mnie, ale i dla wizerunku Santos Budownictwo, stał się nie do utrzymania. Zatrzymałem się na chwilę. W sali zapadła gęsta cisza. Dostrzegłem dyskretne wsparcie w oczach Adama i doktor Marka. Incydent z sobotniej nocy, kontynuowałem, a mój głos na chwilę się załamał, był ostatnią kroplą. Ostatecznym dowodem na to, że brakuje panu dojrzałości, charakteru i szacunku, by piastować to stanowisko. Wziąłem głęboki oddech. W związku z tym, jako większościowy udziałowiec i prezes zarządu, informuję, że ze skutkiem natychmiastowym zostaje pan odwołany ze stanowiska prezesa Santos Budownictwo. Pana współpraca z tą firmą zostaje zakończona. Ryszard gwałtownie wstał, przewracając krzesło. Nie możesz tego zrobić. To moja firma. Mój ojciec. Twój ojciec byłby przerażony tym, kim się stałeś i co robisz z jego pracą życia i moją. Mój głos podniósł się po raz pierwszy, pełen emocji. Ta firma została zbudowana na szacunku, Ryszardzie. Szacunku dla klientów, dla pracowników, dla jakości. Wartości, które ewidentnie ignorujesz. Nie odziedziczyłeś tej firmy. Dostałeś szansę, by nią kierować. I poniosłeś porażkę. Fatalną. Czy to zemsta? Bo kazałem ci się zamknąć na tej idiotycznej imprezie? Krzyknął, a jego twarz poczerwieniała i drżała. Nie chodzi tylko o to, Ryszardzie. Chodzi o wszystko. Ryzyko, jakie stwarzasz. Zamknij się było po prostu najwyraźniejszym wyrazem twojej arogancji. Tak mi powiedziałeś, ale tak zrobiłeś z każdą radą, każdym ostrzeżeniem, każdą wartością, która podtrzymuje tę firmę. Spojrzałem mu prosto w oczy, zimno. Teraz to ty będziesz słuchał. Koniec. Przez chwilę stał nieruchomo, jego oczy błyszczały, a klatka piersiowa unosiła się i opadała. Doktor Marek spokojnie wstał. Ryszardzie, proponuję, żebyś zebrał swoje rzeczy i opuścił budynek. Szczegóły twojego zwolnienia zostaną omówione z twoimi prawnikami. Ryszard spojrzał to na mnie, to na doktor Marka, a potem na Adama, szukając sojusznika. Ale go nie znalazł. Pokonany, ale wciąż owładnięty wściekłością, chwycił telefon komórkowy ze stołu i wybiegł z pokoju z siłą, która sprawiła, że zdjęcia na ścianie zadrżały. Cisza, która zapadła, była pełna napięcia, ale i wyzwalająca. Spojrzałem na Adama i doktor Marka Mendla z milczącą wdzięcznością. Dziękuję za wsparcie.
Adam skinął głową. To było konieczne, pani Beato. Dla dobra Santos Budownictwo. Doktor Marek zakończył z charakterystyczną dla siebie powagą. To była słuszna decyzja. Teraz musimy pomyśleć o kolejnych krokach. Tej nocy nie mogłem spać. Adrenalina wywołana konfrontacją opadła, ustępując miejsca brutalnemu wyczerpaniu i gorzkiemu, nieuniknionemu smutkowi. Wyrwałem grunt spod stóp własnego syna. Ale nawet rozdarty wewnętrznie, jakaś część mnie wiedziała z niezachwianą pewnością, zrobiłem to, co trzeba było zrobić, aby uratować firmę, która reprezentowała moje życie, moje wartości i wszystko, na co tak ciężko pracowałem. W kolejnych dniach i tygodniach ponownie objąłem tymczasową prezesurę. To było jak jazda na rowerze po długim czasie. Moje instynkty powróciły, jakby nigdy ich nie opuściły. Przejrzyście zakomunikowałem zmianę zespołowi, zapewniając stabilność kierownictwa i potwierdzając nasze przywiązanie do zasad, którymi zawsze się kierowaliśmy. Reakcja była zaskakująca. Wielu pracowników, zwłaszcza tych najstarszych, powitało mnie z widoczną ulgą, niemal jakby świętowali powrót czasu, który uważali za stracony. Dusza firmy, uciszona w milczeniu, zaczynała na nowo oddychać. Rozpoczęliśmy najtrudniejszą pracę, ocenę szkód, jakie wyrządził Ryszard. Renegocjowaliśmy umowy z dostawcami, kontaktowaliśmy się z klientami, aby potwierdzić nasze zaangażowanie w jakość, a przede wszystkim staraliśmy się odbudować kulturę szacunku, zaufania i współpracy. Ryszard z kolei zniknął z pola widzenia. Nie odbierał żadnego z moich telefonów. Nie odpowiadał na wiadomości. Dowiedziałem się od osób trzecich, że zatrzymał się w domu jednego ze swoich znajomych z tej niesławnej imprezy, prawdopodobnie podsycając narrację, że padł ofiarą bezwzględnej i mściwej matki. Może kiedyś zrozumie. Być może pewnego dnia życie zmusi go do spojrzenia w głąb siebie, do konfrontacji z arogancją, która go zaślepiała, do przyznania się do błędów, których nie chciał dostrzec. Może. Ale nie mogłem już dłużej opierać swojego życia ani losu Santos Budownictwo na tym może. Dziś, siedząc ponownie na krześle, które należało do mnie przez tyle lat, patrząc przez okno gabinetu prezydenckiego na panoramę miasta, które pomogłem zbudować, czuję wir emocji. Jest ból. Tak, ból zranionego, być może nieodwracalnego związku. Rana, której lata nie gwarantują, że się zagoi. Ból matki. Ból kobiety. Ale jest też poczucie siły, spełnionej misji, świadomości, że chroniłem to, co święte, dziedzictwo całego życia. Santos Budownictwo nigdy nie było tylko zbiorem budynków, kontraktów i liczb. Ma tożsamość. Ma historię. Ma duszę. I ta dusza była duszona, powoli, bez krzyku, ale z bólem. I uwolniłam ją.
Cena była niezwykle wysoka, najwyższa, jaką matka może zapłacić. Ale alternatywa była nie do pomyślenia, milcząco przyglądać się rozpadowi wszystkiego, co zbudowałam, w tym mojego poczucia własnej wartości. Doświadczyłam na własnej skórze, że istnieje kolosalna różnica między odziedziczeniem stanowiska a zasługiwaniem na jego prowadzenie. I że czasami, aby chronić to, co się kocha, trzeba mieć odwagę, by ponownie przejąć stery, nawet jeśli będzie to kosztować spokój ducha. Firma znów była w dobrych rękach. O przyszłości Santos Budownictwo można było znów marzyć. Jednak przyszłość mojego syna była pustą kartą. Kartą, którą tylko on mógł zapisać.